Yeah, let's get with this. You know how we do.
Cześć! W K F C jest coś, co podkręci każdego kibica. Wchodzi nowy, niesamowity Twister Dragon! Zaczyna się rozkręcać, ostro wchodzą pikantne polędwiczki z kurczaka, kiełki sojowe, marchewka i jest! Orientalny sos sezamowy. A wszystko w jeszcze bardziej zakręconej tortilli.
Nowy Twister Dragon podkręca emocje w zestawie Spezii.
A teraz krótka piłka. Wpadasz do K F C, strzelasz S M S a i codziennie zdobywasz nagrody.
K F C. Palce lizać.
Colgate Total ogłasza, że nadjeżdża zupełna nowość. Nowa pasta Colgate Total Plus Whitening. Dwunastogodzinna ochrona plus bielsze zęby.
Proszę. E? Nie jest taki zły.
Mhm.
A i zachować się potrafi.
Dobra ta Tatra.
Lecz to góralskie piwo.
Cukier żelujący diamant sprawia, że owoce nie tracą koloru i zapachu. Diamant. Wiemy, jak osłodzić ci życie.
Już przed wiekami, gdy nasze granice sięgały po dalekie wschodnie stepy, Polska słynęła zwłaszcza z jednej rzeczy.
Paluszki.
Paluszki Lajkonik. Legendarny smak.
Ale drużyna! Beckham, Veron, Rivaldo i Olisadebe. Ale zaraz kogoś tu brakuje! Brakuje ciebie! Jedź do Manchesteru na spotkanie z piłkarzami Pepsi. Wygrywaj piłki, torby i kasety z popisami gwiazd futbolu. Pepsi. Spełnij marzenia.
Już dziesiątego czerwca na antenie Dwójki kolejny mecz reprezentacji Polski na Mistrzostwach Świata w piłce nożnej. Przeciwnikiem biało-czerwonych będzie Portugalia, drużyna, z którą do tej pory nasza reprezentacja spotkała się w finałach Mistrzostw Świata tylko raz. A w piłkarskim konkursie Dwójki możesz wygrać pięć tysięcy złotych. Oto pytanie. Na których Mistrzostwach Świata odbył się ten mecz? W Niemczech, Argentynie, Hiszpanii czy w Meksyku? Wystarczy wysłać es em es a o treści jeden, dwa, trzy lub cztery pod numer siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt albo zatelefonować pod numer zero siedemset osiemdziesiąt pięć osiemset, aby wygrać pięć tysięcy złotych.
Nagrodami dodatkowymi są pakiety kibica zawierające między innymi reprezentacyjny szalik oraz kasetę wideo z fragmentami zwycięskich eliminacji, a także płyty Gdzie jest taki drugi program drugi z przebojami gwiazd dwójki. Możesz okazać się zwycięzcą bez względu na wynik meczu z Portugalią. Nie zwlekaj. Wyślij es em es a albo zadzwoń już teraz. Szczegóły w telegazecie na stronie siedemset siedemdziesiąt.
Promocja czekolady Alpen Gold. Wyślij pięć kodów z dowolnych czekolad Alpen Gold. Co miesiąc do sierpnia tysiące aparatów Aqua do wygrania. Cała rodzina kody wycina. Alpen Gold. Szczegóły promocji na opakowaniach Alpen Gold.
Carlsberg. Prawdopodobnie najlepsze piwo na świecie.
Niedobry kotek.
Dobrze, że mu łańcuch nie spadł.
Mountain Dew. Nie pij tego w domu.
Gdy fotografuję, podchodzę blisko. Adrenalina każe mi działać. Wyostrza umysł, przestawia widzenie. Świat składa się z ujęć. Trzeba tylko wybrać te najlepsze. Klatka po klatce, jakby w zwolnionym tempie. Zabieram dla siebie to, co najmocniejsze. Trzeba być sobą w każdej sytuacji. Wtedy można podjąć dobre decyzje. Moja pasja to moje życie. Tylko to się liczy. Barka Strong i nie ma mocnych.
To chyba dzban. Do piwa. A pamiętacie nasze piwo? Mm, takie zimne. I piana. Taka gęsta.
Okocim. Nareszcie Okocim. Panowie, za zwycięstwo z Portugalią. Za naszych.
Okocim zbliża ludzi.
Proszę. E? Nie jest taki zły. Mhm. A i zachować się potrafi.
Dobra ta Tatra.
Lecz to góralskie piwo.
Hop, hop!
O, pan Bóbr! Skąd u pana tak błyszczące białe zęby?
Colgate Herbal White łączy zioła, wyciąg z cytryny i naturalne składniki znane z delikatnego usuwania przebarwień. Dlatego moje zęby są tak białe. Colgate Herbal White. Zdrowe i białe zęby naturalnie.
To płyn uniwersalny Ajax Floral Fiesta. Czyści dokładnie i skutecznie, a jego zachwycający kwiatowy zapach sprawia, że dookoła tak pięknie pachnie. Płyn uniwersalny Ajax Floral Fiesta. A teraz odkryj nowe mleczko do czyszczenia Ajax Floral Fiesta. Skutecznie usuwa brud i łatwo się spłukuje. Ajax Floral Fiesta.